24 listopada 2024 roku o godzinie 12 w Czosnowie koło Warszawy w hotelu u Witaszka odbędzie się pierwszy Kongres Suwerena Rzeczypospolitej Polskiej. 12-13 wykład prowadzi Sołyga Marian. 13-14 wykład prowadzi Garland Teresa. 14-15 obiad. 15-17 dyskusja. Każdy może zabrać głos. Organizator, czyli pan Sołyga Marian, zastrzega sobie prawo zmiany rozkładów. To jest zdjęcie pokazane, jak wygląda hotel u Witaszka i miejscowy plan. Kto to jest pani Teresa Garland? To jest to polska polityk opozycyjna, więzień polityczny. W 2020 roku za walkę o prawa człowieka i o sprawiedliwość w Polsce. Sołyga Marian jest przedstawicielem Samoobrony. Proszę Państwa, tutaj proszę zobaczyć, starał się o mandat w swoim rejonie i to jest nieźle, 20 parę osób, ale tak rzeczywiście to jest, proszę Państwa, prawie 10%. A więc 10% ludzi by mu zaufało, bo tych, którzy go znają, ci, którzy nie znają, albo z jakichś układów oddali głos na kogoś innego. Tu jest jak dojechać metra Młociny do Czosnowa. To będzie autobus 750. Najlepiej byłoby, żeby to było gdzieś koło godziny 10, bo to jest jednak w prawie 30-40 minut się jedzie. No to życzę Państwu owocnych obrad. Do zobaczenia.